Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dla Was dzisiaj nagrać horoskop na miesiąc czerwiec 2020 roku. Cóż chciałbym powiedzieć dla Was słowem wstępu. Wymyśliłem konkurs. Znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie najwięcej łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone, w którym dodatkowo będą takie sfery życia jak nauka, relacje międzyludzkie, rodzina oraz ostrzeżenia. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak zodiaku otrzymał czytanie rozszerzone, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego, abyś dał łapkę w górę. Tymczasem ja mam dla Was potasowane karty. Przełóżmy sobie je razem teraz. I popatrzmy, co Was czeka, moi drodzy, w czerwcu. Horoskop będzie składał się z czterech kart. Pierwsza karta będzie kartą opisującą sferę pracy i finanse. Druga karta będzie kartą mówiącą o uczuciach. Trzecia karta będzie kartą opisującą sferę energetycznie zdrowotną, a ostatnia karta będzie kartą rady. Także, moi drodzy, konkretnie przechodzimy już do rozkładu. Baran, horoskop na czerwiec 2020 roku. Praca i finanse, uczucia, zdrowie i karta rady. Zobaczmy, jak to tu widać, tak abyście wszystko widzieli, moi drodzy. Dobrze, patrzymy. Praca i finanse. Bardzo ładnie. Karta świat. Moi drodzy, w tym miesiącu macie otwarte furtki nowych możliwości. Bardzo dobra, bardzo fajna energia dla Was. <clears throat> Jeżeli jesteś osobą poszukującą pracy, jak najbardziej masz w tym miesiącu szansę otrzymać nową pracę. Może to być praca związana z przemieszczaniem się, z wyjazdem, ale też może być to praca związana z internetem. Jeżeli jesteś osobą pracującą, to powinien być to dla Ciebie naprawdę dobry miesiąc. Nowe możliwości, nowe propozycje, zakończenie pewnego cyklu związanego z pracą i rozpoczęcie czegoś nowego. Bardzo dobra, pozytywna, świeża energia dla Was.
Jeżeli chcecie w tym miesiącu planować jakiś wyjazd zawodowo-służbowy, to też powinien być energetycznie na to dobry czas. Jeżeli chodzi o finanse, no to bardzo pozytywnie to widzę, bardzo pozytywnie to czuję. Dla wielu z Was będzie to miesiąc spełniający pod względem finansów. Uczucia. Sprawiedliwość, moi drodzy. Rozdzielmy to sobie na singli oraz na osoby w parze. Jeżeli jesteś singlem, singielką, to w tym miesiącu możesz jeszcze nie znaleźć miłości. Dlaczego? Dlatego, że ten miesiąc energetycznie będzie dla ciebie po to, abyś mógł, abyś mogła podsumować swoje dotychczasowe życie emocjonalne, swoje dotychczasowe życie uczuciowe. Tutaj musisz w tym miesiącu przejrzeć na oczy. Musisz podsumować to, co było do tej pory dobre w twoim życiu uczuciowym, to, co było po prostu złe w twoim życiu uczuciowym. I jeśli zrobisz sobie ten bilans, to dopiero wtedy będziesz gotowy na to, aby wejść w nową relację. Natomiast jeżeli jesteście w związku, baranki, które są w związku, to jak najbardziej w tym miesiącu ta karta jest niejednoznaczna. Już Wam tłumaczę, o co mi chodzi. Jeżeli chcielibyście w jakiś sposób legalizować wasz związek, podpisać jakiś papier, czy też przejść na wyższy etap znajomości, to będzie taka możliwość, jeżeli między wami jest wszystko dobrze. Ale jeżeli między wami nie jest dobrze, to niektórzy z was mogą nawet się rozstać, rozliczyć się. Także tutaj, z racji faktu, że jest to horoskop ogólny, musimy to sobie, moi drodzy, tak rozdzielić. Zdrowie. W zdrowiu, moi drodzy, dziewiątka mieczy. Uważamy na swoją psychikę, na swój stan psychiczny. Gdyż ja mam tutaj pokazane dla Was nieciekawe energie pod względem Waszego stanu psychicznego. Wszelkiego rodzaju zmartwienia, depresje, stany melancholijne, fobie, lęki, strachy, bezsenność. Takie rzeczy mi się tutaj przy Was pokazują. Może też być lęk o zdrowie Wasze, bądź kogoś z Waszej rodziny, kogoś z Waszego otoczenia. I karta rady dla Was. W tym miesiącu Skup się na swoim zdrowiu. Warto, abyście zadbali o swoje zdrowie, abyście zadbali o swój układ immunologiczny. Jeżeli pewne sprawy będzie trzeba odłożyć w czasie, to odłóżcie je w czasie. Odpocznijcie. Karta czwórki mieczy radzi wam to, abyście odpoczęli. Nic na siłę. Wszystko przyjdzie w swoim czasie. Tymczasem wy zadbajcie o siebie i o swoje zdrowie psychiczne. I powinno być wtedy wszystko dobrze. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli on się wam podobał, to bardzo was proszę o łapkę w górę oraz o zasubskrybowanie mojego kanału, gdyż będzie to dla mnie zachęta do tego, aby nagrywać dla was kolejne filmy. Jeżeli ktoś z was chciałby czytanie indywidualne, to kontakt do mnie znajduje się w opisie filmu. Tymczasem ja życzę wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego na ten miesiąc, aby tylko to, co dobre, spełniło się z tego horoskopu, a to, co złe, po prostu niech się nie spełnia. Trzymajcie się.